Siemano wszystkim, z tej strony TheMolodar i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Falcom 3 Total War. No i kontynuujemy napieprzanie Azteków.
Your Majesty.
Mam nadzieję, że nam się to uda. I co tu zrobić? Tutaj mają... O matko! Będzie ostro. Potrzebne mi są dodatkowe jednostki, których oczywiście nie mam.
Yes, Lord.
Dlatego wyjdziemy stąd.
Yes. Your Majesty. Yes.
O, dokładnie tak.
Orders. Command me. Orders.
Wyjdziemy stąd i pomaszerujemy tutaj, z tej strony,
Move out. We march no further today, Lord. Your Majesty.
żeby jak najlepiej chronić naszych tutaj wojowników.
Yes. Onward. Your Majesty.
Tutaj sobie posklejamy jakąś tam jednostkę.
March.
Może z tych coś się da ulepić.
Orders.
Tutaj stąd tylko 220, dobra.
Leaving the army, my lord.
Aha, no tak, sorry, fail.
2 days march. Command me.
Okej.
Onward. Yes.
Tym się wyżej wycofamy tam.
Your Majesty.
A tych sobie nie wiem, co zrobimy. Usuniemy po prostu, albo połączymy w jedno. A, zapomniałem ruszyć floty. Dobra, nieważne. W następnej turze to zrobimy. Mogłem teraz od razu, no ale cóż. Jeżeli nas zaatakują tutaj, to przyślemy posiłki z drugiego miasta. Jeżeli nas w tą Tlaxcalę zaatakują. Musimy bronić każde miasto. Po kolei będziemy sobie tak przechodzić z miasta do miasta, wiadomo. Żeby jak najwięcej tutaj ich tam powybijać. Z tej strony mają bardzo dużą armię. Z tej strony też. Są bardzo mocną frakcją. Myślę, że ja bym grał Aztekami, to byłbym miał dużo łatwiej. Ale w sumie z drugiej strony Murzyni mi się całkiem podobają. Chyba wraca wszystkim do nas, to nie jest dobrze. W sumie Majowie przeżyją. Taki bonus. Czyżby on mnie atakował tutaj? Nie, nie atakuje mnie. Dobra, już nic nie zrobi. Majowie wychodzą z miasta. Czyżby, czyżby? Czyżby nic nie zrobią? No tak. A jakże. Ale w sumie jakby tą Tikalę zajęli, to by było dobrze.
Dobra, no teraz nasza tura będzie, coś z tym musimy zrobić, że oni nas tutaj tak atakują. Atakują nas, ujo, ujo. <gasps> Co się stało? Kto zginął? Nie, mój szpieg! Trudno. Mamy pieniędzy dużo. A skoro mamy pieniędzy dużo, to zrekrutujemy jak najwięcej jednostek. To też może być. Albo nie, szpieg. A tutaj czemu ja nic nie mogę? Muszę skonstruować jakiś budynek. Raiders Tipi. Żeby móc naszą super mega piechotę wyrąbistą rekrutować. Coś mi się zaczęło przycinać. Nie wiem dlaczego, nagle. Ogólnie mój komputer jest właśnie dobry.
Orders.
Jako laptop.
March!
Nigdy nie widziałem lepszego laptopa.
We march no further today, Lord.
Ale karta graficzna jest dosyć słaba.
Noble Lord. With honor.
I jeżeli mam powłączane wszystkie programy, to zaczyna mi lagować.
Make camp, men. We rest here.
Znaczy no nie lagować, bo lagowanie to zależy od internetu, tylko klatkować. Spadek FPS-ów, wiadomo. Czasami jest bardzo denerwujące. No ale no trzeba wytrzymać. Dobra, czy to, czy to? Myślę, że to se walniemy. Im szybciej będziemy mieli te mury, tym lepiej.
Command me. Onward.
<gasps>
Oh, you seeing me isn't good. Orders.
Niedobrze, on chce nas tutaj zarżnąć. Jak dzikie świnie. Weźmiemy też te asasyna zrobimy. Stać nas. Piramidy, Hunter Trader, Medicine. Dobra, możemy wziąć to.
Yes!
Dorzucimy stąd może dwie jednostki.
Your Majesty. Yes, my lord. Command me.
Okej, i teraz tak.
Your orders?
Gdzie by tu wylądować? Z tej strony i bronić tutaj? Czy zaryzykować i zaatakować z tej strony na te... Chyba będziemy bronić.
Yes, Lord. Heading ashore. Your orders, noble one.
Możliwe, że to jest mój błąd. Ale są strasznie drodzy ci najemnicy.
Your Majesty.
Nie wiem, czy ten Chichen Itzę nie zaatakować czasem. Ale chyba nie.
Yes, Lord.
No. Oho.
It is said you do not attack me out of fear.
A, rozumiem, to stąd mają te armie. Oni mają samych tych rekrutów.
You hate me, but you cannot.
Znaczy, najemników.
We would see you dead, heathen.
No tutaj nie, ale jedna armia składa się z samych najemników.
An honor to serve.
Patrzcie na to. Chciałbym mieć tyle czaszek. Czyli, no nie wiem, okrucieństwo, nie wiem jak to po polsku się tam nazywa ta ranga.
Yes!
Znaczy te punkty.
Noble Lord. Yes, Lord.
Bo to jest rycerstwo, jest jeszcze druga, czyli budzenie strachu, a to zwiększa morale. Nie wiem, co jest lepsze. Ale wszyscy moi mają rycerstwo, co mi się nie podoba. No i tak, czy wyjść i tutaj zaatakować w nich?
Talk is cheap. Come face me! Name the field of battle. We will meet you.
Your orders, noble one.
Command me.
Spróbujemy.
Orders. Command me. Your Majesty.
God will be with us, men. To battle!
No i dobra, i poprowadzimy kolejną walkę. Bo czemu nie?
We shall claim victory in God's name, men! To battle!
Mamy przewagę chyba liczebną, mamy generała. Powinniśmy to wygrać. O, tu jest most. Może być ciekawie. I się trochę zlażyło. Wybaczcie. No. Ciekawe, czy będziemy mieli ten most, czy jednak normalne pole bitwy. Jeżeli most by był i on by przypuścił atak, to nie byłoby źle. Jeżeli ja bym musiał przypuścić atak na niego, to by było gorzej, zdecydowanie. Dla mnie. Dla niego to oczywiście lepiej. Ale myślę, że powinni szybko uciec, skoro nie mają generała. Ten, który nie wie, jak udawać, nie może rządzić. No tak, no to przecież Tusk jest tym mistrzem. Dobra. Jest, mamy normalne pole bitwy.
Units, await my orders.
Teraz tak. Tak, zrobimy to, że cofniemy naszych trochę. Żeby móc ładnie ustawić łuczników. Łucznicy zawsze na przodzie, przynajmniej dla mnie, ja tak stawiam. Skoro nie ma tutaj kawalerii, więc nie mamy się czego obawiać. Tak ustawimy łuczni. A, bo czekajcie. O tak. I damy ich pod grupę. Za nimi ustawimy gości z oszczepami, którzy będą napieprzeć też.
Teraz mogłem ich jeszcze w grupę dać. Okej. Szamanów na środek tutaj, tak samo. Tak samo tutaj z generałem, żeby go nie stracić. On chyba nawet jedną bitwę przeżył, nie wiem, jak on to zrobił. Z tej strony. Część, z tej strony. O tak. Tymi możemy jeszcze troszkę nawet bliżej tutaj, tak o. O, idealnie. Znaczy no nie idealnie, ale może być. No i zobaczmy. Co on zrobi? Czy on pójdzie na mnie jak zwykle? Dziwne, dziwne. W tym modzie komputer zawsze na mnie idzie. Zawsze atakuje. Czasami w normalnym medievalu było tak, że komputer stanął na jakiejś górce i się nie ruszał, dopóki ja go tam nie zaatakowałem łucznikami. I to było trudniejsze, niż jak on atakuje na mnie. No ale w sumie dla mnie bomba, nie? Tylko on posyła, tak jak ja, łuczników z oszczepnikami naprzód. Podejrzewam, że moi łucznicy są troszkę lepsi, nie mówiąc o tych rapid boyach, bo oni są gówniani. Ani królika nie zabiją. Ale ci są całkiem nieźli. Zaczęli biec, czy zmądrzeli, nie wierzę w to. A moi zaczęli strzelać, nie ludzie, nie, nie. Dobra, wiecie co? Wiecie co? Czy ja już może nie wydać rozkazu do ataku? Może by się przydało. Wow, ale wymiana strzał. Myślę, że poślemy tych. Poślemy tych. I Brave Warriorsów rzuciłbym od razu też. No tak. Tym, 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 tym. Dobra, uciekają. Jedna jednostka już ucieka. To rzucimy tych na tych. Dobra.
Nie rozumiem, dlaczego oni już od razu uciekają. Rozumiem, że to takie tam różne rzeczy, a i dlaczego oni się nie ruszają? Aha. Dobra.
The battle is in our favor. If we remain true and wholehearted, victory will be ours.
Zawracać, nie rzucać się na nich. To będzie porażka z waszej strony. Fuck! Co ja zrobiłem?
The enemy general flees like the coward he is. Press onward and break the spirit of his army.
Rzucimy się na nich. Panowie, do boju! For honor and glory! Bitches! Nie no, łucznicy się przydają, ale już przestańcie strzelać. Kto jeszcze walczy? Kto jeszcze walczy? Oni tam walczą dalej. Rzucać się na nich. No, ale atak, no, przypuścili, no, niesamowite. No, rzucać się na nich. Albo w sumie wy tutaj możecie. No, w sumie już oni tu nie mają nic do powiedzenia.
Only half the enemy force remains.
No, no co ty powiesz, no? Serio? 53% dopiero zabiłem, czyli większość ucieknie, chamsko. No, wyżynajcie tu ich. Jak najszybciej. To nie jest ta armia najemników, więc opłaca się ją wyżynać. Najemników nie opłacałoby się tak bardzo wyżynać, ponieważ oni są drodzy i Aztekowie za nich płacą. A tutaj jedna jednostka, nie, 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 szamani nie, szamani nie, tylko nie szamani. Wy możecie. I tu by się przydała ta moja zarąbista konnica, której nie mam. Shit. No biegiem. Dobra, rzućcie w nich włóczniami po prostu, bo to jest żałosne. Aha.
<laughs> Oni przypuszczają atak i uciekają, przypuszczają atak i uciekają. No genialne. Czemu ja tak nie robiłem wcześniej? Rzućcie się na nich, zabić, zarąbać. Czy ja wam rozkazałem biec wszystkim? Ja wam rozkazałem uderzyć tutaj. Tu! O tu! Tu! Widzicie różnicę? Ja widzę.
The battle is in our favor. If we remain true and wholehearted, victory will be ours.
Mhm. No szybciej ich wyrżnąć, Jezu. Jeszcze tu przegrają.
The enemy flees the battle. Run down those worthless peasants.
No rzućcie jeszcze, rzućcie! Stracili 65% tylko. A ci nie rzucili włóczniami, no tak. No po co? Czasami te bugi w Medievalu mnie dobijają. No ale cóż, no nic nie zrobimy z tym. Aha. Rzućcie się na nich. Och, niesamowite. Rzucili. Oj, oj, oj. Dobra. Czy oni ich dogonią? Czy oni ich dogonią? Powinni. No, złapcie ich, ładnie wyrżnijcie. Ja tu na procenty czekam. No, jest 68%. Tylko nie wiem, czy oni kogo... O, zabijają teraz. Pięknie. 71. To teraz chyba teraźniejszego stanu, bo tak jakoś nie chcę wierzyć, że nie chce mi się wierzyć, że to jest już 76% całego.
Ale muszę się pochwalić, no mój kapitan przeżył, nie wiem, jak ja to robię, no. Czy wy do ich dogonicie? No, po co wam piżamy? Na golasa biegajcie, yeah. Tak jak moi. Zarąbiście. O, jak świetnie, że się odwrócili. Dobra.
This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
Wspaniale. No i git. Jest wszystko fajnie. Wygraliśmy bitkę, ponieśliśmy małe straty. No ale wiadomo, zdarza się. Także nie jest źle. No i zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy tam, nie patrzyłem, ilu dokładnie złapałem. I się zastanawiam, czy ich zabić, czy ich wypuścić. Nie, na pewno ich nie wypuszczę. Ale czy okup, czy execute? Ile ich my ich tu mamy? Dużo.
No. Blessed Lord, we thank you for delivering us. Yes, Lord. Yes.
Pięknie.
An honor to serve. Yes. I will enjoy your lands and women soon enough.
To...
Hate me, but you cannot defeat me.
Słyszeliście? Nienawidzę go, ale nie mogę go pokonać. <gasps> Tylko nie to. Się jeszcze okaże, gnojku.
Orders.
No.
Splitting our forces.
Taktyką ich przewyższam, wojskiem już niekoniecznie. Nie powiem, że moi są słabi, bo nie są, ale... Przydałaby się to właśnie ta konnica, która by to... O, w ty gnoju! Udało mu się. Udało mu się czy nie? Nie udało mu się i git. Ale patrzcie, ile oni mają tych zabójców skubani. Czyżby oni się tu tam napieprzali? Bo ja chętnie bym to zobaczył. Oho, ale się rzucił na mięso. No, czeka nas jedna z większych bitew w tym momencie.
Hu, hu, hu.
My lord, the enemy lays siege. What shall we do?
What shall we do? Otóż, panowie i panie i panie i panowie. Otóż zrobimy tak. Wpierdalamy, rozpierdalamy, zapierdalamy i spierdalamy. No. Czyli tak, prześlemy posiłki z naszego kolejnego, znaczy tam z tego drugiego miasta i postaramy się zmiażdżyć ich naszą przewagą liczebną.
Command me.
Noble Lord.
Orders. Combining forces, my lord. Your Majesty. Move out! This is not possible, my lord. Are you certain, noble lord? As my lord wills, we march to battle.
Dobra. Czyli tak, tutaj mamy sobie jeszcze trochę werbujemy, dopóki nam kasa nie spadnie praktycznie do zera, czyli to się tam jeszcze troszkę będziemy mogli porobić sobie i możemy coś zrepajrować. O, to chętnie to zrobię. Przetrenować w sumie niekoniecznie, bo już idziemy na nich.
Command me.
Ci to w sumie niepotrzebni są tu w ogóle.
Onward. A good day's march ends.
Tutaj sobie strzelę save'a. Okej.
Your orders, noble one.
Yes. Command me.
I zaatakujemy ich w tym miejscu.
Command me. Command me.
We will engage them honorably, my lord.
No i dobra, tutaj mamy. Coś tam nie wyszło. Jeszcze raz musimy wczytać grę. Nie wiem, dlaczego tam ci się moi nie przyłączyli w tej zarąbistej batalii. Dziwne. No nie wiem, jeszcze raz spróbujemy jakoś, to musimy 3 na 2 walczyć. Wtedy mamy szansę wygrać. I to dużą. I czyżbyśmy mogli...
Me? No.
Yes, Lord.
Nie mam pojęcia, co by tu zrobić teraz. Żeby tak, żeby było wszyscy.
An honor to serve.
Yes. Orders. Yes. Orders.
Dobra, weźmiemy, zaznaczymy wszystkich.
Your Majesty.
Podejdziemy nimi tu.
I teraz...
Yes! Your Majesty.
Kurde, nie chcę tą armią atakować.
Orders. Orders.
Po co mu 10 w ogóle? Przydałby mi się generał.
Your Majesty. Command me. Command me.
Możemy tych złączyć? Nie, nie możemy.
Orders.
Zamienimy ich, żeby przypadkiem w tym oddziale nie było generała.
Your Majesty.
I spróbujemy w tym momencie...
Orders.
No.
Orders. Command me.
Jeszcze nie wiem, jak tu się zaznacza takie wszystkich od razu.
Your Majesty. Yes.
A przydałoby się mi to.
Command me.
I teraz spróbujmy wyjść na... Jeżeli... No! Czemu? Aha, nie możemy, bo jesteśmy oblegani przez niego.
Yes, Lord. Closing for battle.
Okej, okej. Czyli walczymy. Tylko czy w tym odcinku, czy w następnym? Myślę, że tą bitwę jednak poprowadzimy w następnym odcinku. Jestem chamem, unsub! No i to by było na tyle, także komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, ja se tu save'a strzelę, żeby mi tutaj gry nie wywaliło. I zapraszam do kolejnego odcinka, który pojawi się już jutro. W zależności kiedy oglądacie, może już jest, sprawdźcie. Także trzymajcie się, na razie, cześć! Bitches!